Czym jest FOMO Podcast w jednym zdaniu?
Podcastem o tym, co jest ważne dla nas, dla ludzi.
Dlaczego akurat podcast?
Ponieważ nie jestem zbyt rozrywkową osobą, żeby robić content rozrywkowy. <laughs>
Jaki był największy szok po pierwszej wyemitowanej rozmowie?
Że ktoś w ogóle uważa, że jest to fajne i że da się tego słuchać.
Czy utożsamiasz się z klimatem swoich rozmów?
Jak najbardziej tak.
Czym dla ciebie jest bycie dobrym rozmówcą?
Zamknąć ryj i słuchać. Realnie słuchać, a nie czekać na swoją kolej mówienia.
Dlaczego nie masz montażysty?
Dlatego, że często rozmówcy w moim podcaście mówią tak wrażliwe rzeczy, że boję się, żeby jakaś osoba trzecia ich odsłuchała.
Co byś powiedział twórcy, który boi się zacząć?
Boisz się zacząć dlatego, że boisz się opinii innych i to jest twój największy lęk. Miej totalnie wykurwione w ludzi i totalnie wyjeb się na wszystko, jesteś tylko ty i nie ma nikogo poza tobą, dodawaj, bo inni się boją, a jak ty dodasz, to będziesz lepszy niż oni wszyscy, wyjebane.
Jak hejt wpływa na ciebie?
Czasem w ogóle, czasem jeżeli ktoś trafi, wpływa bardzo, wtedy średnio raz w miesiącu usuwam kanał.
Jak usuwasz kanał?
Myślę o usunięciu kanału.
Aha, okej.
<laughs>
Jedna rada finansowa dla 18-latka.
Pomyśl, czy na czymś, na czym chcesz aktualnie zarabiać, czy ta praca nie zostanie zastąpiona przez AI za 2 lata, albo za 5, albo za 10.
Dlaczego ludzie powinni posłuchać naszej rozmowy?
Ponieważ wielu moich widzów o to prosiło i raczej, mimo że czasem mówię o sobie, to nigdy nie mówię o sobie dużo, a tutaj ktoś mógł się dowiedzieć, kim jestem.